Idź do pokoju dziecka najprawdopodobniej. O jest! Był duch! Był duch!
Poczekaj, bo jest...
O! O! Wziąłem pisał i to.
Mam. Zamknął drzwi.
Ja pierdzielę! Boję się, otwieraj te drzwi.
Dobra, jak jest mikrofalówka? Nie, jak to nie jest mikrofalówka, co to jest?
Walkie-talkie.
Jak to napisać? Krótkofalówka.
A ty mówię, mam mikro...
<laughs> A ja microwave napisałem, nie?
<laughs>
A teraz, halo, słyszysz mnie?
Słyszę cię! Słyszę cię na krótkofalówce.
Hell yeah.
Yeah! Jest inny dźwięk i to słychać.
Hell yeah.
Dobra.
No jest, dobra.
Okej, tylko teraz tak, jak znajdziemy miejsce mrozu, no nie, to już w tym miejscu musimy tam szukać dalej ducha. Bo my wtedy biegaliśmy po całym domu, a on faktycznie był na wejściu. Dobra, czy na razie chodzimy i szukamy jakichś śladów, tak?
Na mikrofalówce mów.
A, dobra. O, jest, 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 mam, mam, mam. Chodź do mnie do pokoju. Tu dużo, dużo, bardzo dużo. Przy szafie. Bardzo wali. Tu.
Okej, czyli... O nie, to jest dziecko.
Dobra, ja tu rzucam notes. Ja tu rzucam notes, ale dziecko...
Tu jest.
Tak, on jest tutaj na pewno w tym pokoju. Na 100% to jest ten pokój.
Kenny Douglas, can you hear me? Kenny Douglas. Hello. Kenny Douglas. Can you hear me? Kenny. Kenny Douglas. Kenny Douglas, are you here? Kenny Douglas. How many, hello, are you there? Are you there? There. Kenny. Kenny Douglas, are you there? Kenny Douglas. Speak to me. Kenny, speak to me. Kenny Douglas, speak to me. Kenny Douglas, speak to me.
<laughs> Zgasiła światła. Zgasiła światła. Światła padły.
Wiem, uciekłem.
<laughs> Wiem, uciekłem. <laughs> No patrz, widzę cię.
<laughs> Dobra.
No hej. Ej, ja widzę twoją perspektywę.
O to mi chodziło. Jest już minął czas? W sensie może polować?
Tak, już poluję. Patrzę na kamery.
Patrzcie, nie ma orbów.
Idź do pokoju dziecka najprawdopodobniej. O jest! Był duch! Był duch! <laughs> Był duch!
<laughs> Okej.
Ale mam ciary. To jest straszne.
Tak. Temperatura była? Trzeba temperaturę zbadać.
Temperaturę trzeba zobaczyć jeszcze. Ale dobra, na pewno był EMF, tak?
Dobra, UV. Ja bym zbadał UV i wezmę tego. Dotera, nie wiem, jak to się nazywa, i w pokoju dziecka to położę. Nie, ale sylwetka była na pewno, to dotera nie musimy chyba dawać, no nie? Tego.
Mam cały czas przy sobie.
Czekaj.
Wodę włączyła.
Tak, włączyła wodę, ale tu jest zimno w pokoju. Na pewno jest niskie temperatury są.
W tej łazience?
Czekaj, zgaś światło, zgaś światło.
Nie ma nic, nie ma. Widzielibyśmy. Spada, spada temperatura.
Poniżej, niska.
Jest 0 równo.
To już są niskie, to już na pewno są niskie. To już trzeba zaznaczyć.
Poczekaj. Jest poniżej zera, dobra, uciekamy. <laughs>
Dobra, no taktyczny odwrót. Nie, to jest taktyczny odwrót. Ale aktywność miała.
Pierdziele.
Patrz na jej aktywność. Coś się stało.
Ona teraz zaczęła. <laughs>
Teraz ona teraz zaczęła wariować, jak my uciekliśmy. Ej, dobrze, że my uciekliśmy, no nie? Dobra, to ja co?
Ja idę z tobą normalnie.
No dobra, wariacie.
Może jakieś orby zobaczę.
Nic nie napisała, nic nie napisała. Idziemy stąd.
Poczekaj, nie wychodźmy, nie wychodźmy jeszcze. Are you here? Motherfucker.
Dobra, wiesz co, ja uciekam.
<laughs> Super.
<laughs>
Kenny. Are you there, Kenny? Are you there? Show us a sign. Do you want to kill us?
Chodź do jej pokoju. Chodź do jej pokoju, trzeba iść.
Ja się boję tam iść, co ty do mnie gadasz.
No to daj mi to!
<laughs> Tak, to musisz...
Jest! Jest czerwona kropka jakiś ten, ale...
To znaczy, że cię słyszy, to znaczy, że cię słyszy.
Aha.
Tylko ona ci musi odpowiedzieć, będziesz słyszał, że ci odpowie.
Hello. Kenny, do you hear me? Do you hear me? Can you hear me? Yes, you hear me. Can you write on this paper how old are you?
Szybko, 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 był projektor, chodź! Chodź! Ona tu stoi.
Okej. Ale się zastanawiam, jak mi zacząłeś krzyczeć.
Ja pierdolę, ona tu stała, nie?
Ale...
A nie, to dym z moich ust widać chyba. Dobra, ja bym zaznaczył projektor dots i wywalamy stąd. Nie chcę mi się już. Poczekaj, Spirit Box ja bym wykreślił i projektor dotsów widziałem ją. Orbów nie było. Ja myślę, że to jest oni. To zaznaczaj oni.
Aha.
Ej, duch się zezłościł chyba. Naprawdę to były twinsy?
To były The Twins.
Mhm. Are you there?
Te duchy. Are you there?
Are you... Scotty-san, are you there? Do you hear me?
Yes, I am. I am here.
Holy shit. It's a demon. Dobra.
Dobra.
Ja wziąłem tego boksika i mam latarkę i mam notesik. I notesik rzuca tam, gdzie będzie głos, no nie? W sensie to.
Okej. Kurde, to jest taki stres. Niby wiem, że nie zaatakuje przez te 5 minut pierwsze, ale to jest taki stres.
No jest wciul, no nie?
Okej, znalazłem kość w kuchni. Padły bezpiecznik padł.
Tak. Włączysz? Czekaj, powiem ci, pójdę do samochodu, powiem ci, gdzie są.
Na dole jest, ale się boję tu iść.
Nie no, spokojnie, jeszcze są 3 minuty. Ogólnie kuchnia jest też czysta na razie.
Tutaj sprawdź.
Okay. Jest światło w piwnicy gdzieś?
Możemy też zacząć do niego gadać, no nie? Żeby trochę się...
Coś skrzypi. Fotel! Jest fotel! Tutaj. Jest, czekaj. Tu jest jak nic. Jest na dole. To jest dół, ale nie ma MP5. Jest maksymalnie 3.
Trzy.
Tak, 3 to jest maks.
Drzwi mi zamknął.
Dobra. Halo?
No.
To jest na dole. On jest na dole. On jest na dole. <laughs>
Dobra, zobaczmy. Temperatura spada powoli. Zobaczymy.
Na pewno EMP odpada. Już EMP odpada, to już ci mogę powiedzieć. Max 3 jest. Tak. Tylko krzesło się...
Ja walę.
EMP dochodzi tylko do 3. Nie dochodzi nigdy więcej.
Poczekaj, bo jest...
O! O!
Stamina! Dobra, nie ma go, nie ma go.
<laughs> Ja się kurwa boję.
<laughs> Ja pierdzielę, no nie sprawdziłem tej temperatury do końca. Luke Miller. Odpowiada ludziom, którzy są sami. <laughs> Kto idzie?
<laughs> No.
<laughs> Jak M?
Czysto, nic nie ma.
Temperatura mi spada, zaraz będzie poniżej.
Nie, EMP nie wywali. Szukamy jakichś śladów. Orby mogliśmy sprawdzić tutaj. Gasić światło i orby sprawdzić, no nie?
Poczekaj, zaraz to zrobimy, zaraz to zrobimy.
Ej, nie ma zera. Jest prawie zero jest, nie? Jest 1 stopni.
Ale to i tak jest niska, bo to chodzi jako niska temperatura, nie masz poniżej zera.
Dobra, nie niska. Jest mroźna.
Aha.
Mróz zaczyna się od zera.
Ej, ale u mnie jest mega zimno, ja tu chucham na przykład.
No dobrze, ale kucharz już poniżej 5.
Dobra, a ty masz tą kamerę, czy nie?
Mam. A weź, masz ultrafiolet?
To chcesz iść... Mam.
To idziemy, ultrafiolet i kamera.
Dobra. Ty patrzysz orby, ja patrzę ślady. A tylko światło zgaś. Lampkę masz włączoną.
Są orby.
To?
Są orby.
Są orby, tak?
Orby. Tak, latał sobie jeden taki.
Dobra.
Taka gwiazdka sobie latała.
Dobra. Mara, Jahok i Taje. Na razie jest w ogóle, patrz, w ogóle jest mało agresywny w ogóle.
No jest. Dobra, ja bym zrobił tak. Idź z tym.
Z czym?
O mój Boże.
Z Spirit Boxem. Siema.
Siema. Ze Spirit Boxem iść, tak?
Łowcy duchów.
<laughs> Dobra, Scotty, jak coś... A, ty chyba Stachu nas nie słyszał, bo my do Stacha mówimy, a on jest wszyscy wyciszeni.
A! Ej, rzeczywiście. Siema, Stachu.
Powiedz, że ja też mówię siema.
Siema.
Stachu, znaczy Nikodem też się wita, bo my gramy w te, jesteśmy wyciszeni, bo gramy.
Are you there? Are you friendly? Hello, are you friendly? Are you there?
Nic się nie dzieje.
Do you hear me? Can you hear me? Are you friendly?
A włączyłeś?
Tak, włączyłem. Are you friendly?
<laughs>
Coś tupnęło.
Czerwone się świeci?
Are you friendly?
Słyszycie?
Are you friendly? Nie, ja uciekam. Coś wywaliło, coś mi tupało, ale nie miałem żadnej czerwonej kropki ani białej.
Czyli ale nie było w ogóle czerwonej?
Nie było w ogóle czerwonej.
Czyli on cię nie słyszy. Czyli możemy to wykreślić.
No.
Czyli...
Ajajaj, 50.
Ale pisma, ej, ale pisma też nie ma. Albo ja mogę...
I docy.
Wiesz co, ja zaryzykuję, jeszcze posiedzę tam ze Spirit Boxem, no nie?
Czy jak powiem do ducha suck my cock, to on przyjdzie i zacznie mi sakować, czy nie?
Nie wiem.
Nie. O kurde.
To ja włączyłem.
To ty? To...
Czemu za tym domem jest manekin?
Wziąłem pisałko.
Mam. Zamknął drzwi.
Ja pierdzielę, boję się, otwieraj te drzwi.
Nie no, gościu!
<laughs> No.
Ale tak, ogólnie temperatura nie spada poniżej zera. Jest na zerze.
Ja myślę, po tym co przeczytałem,
Mhm.
że to jest ten Taje, bo on ma tak. Wyjątkowa moc. Po wkroczeniu do lokacji Taje stanie się bardzo aktywny i defensywny i zwinny. Słabość. Taje z czasem słabnie, co czyni go słabszym, wolniejszym i mniej agresywnym. On jest teraz totalnie słaby, a wcześniej była dziesiątka.
Aha. No. Dobra, to musi być Taje.
No.
Bez kitu. I wtedy by pasowało, ale właśnie niby Spirit Box mi się świecił. No nie? Ta czerwona kropka, ale musi być biała z tego, co mówisz.
Ale czerwona, musi być biała, tak, musi być biała.
Była czerwona, czyli mnie słyszał, ale mi nie odpowiadał.
Mhm. No dobra.
Ja bym zaznaczył Taja i zobaczył, co mieliśmy źle, co mieliśmy dobrze, no nie?
Dobra, to tak zróbmy. Ja pierdzielę.
To był Taj!
No.
A z tą aktywnością, ale dobrze, że przeczytałeś opis go, no nie?
Udało się.
Z tą aktywnością.
Tak, bo to było straszne, weź na dziesiątkę i potem, wiesz, osłab totalnie na zero.
No.
Dobra, znaleźliśmy dowody zjawisk za pomocą EMF.